Hej, hej, cześć moi drodzy, witam serdecznie po bardzo długiej przerwie na kanale Marek Malman Marfish. Dzisiaj rozpoczynam sezon. O 2 dni jestem spóźniony, ale to nic nie szkodzi. Trudno, czasami tak bywa, że człowiek jest spóźniony, na to się nic nie poradzi. Jestem na szczupakach, to znaczy jestem na pontonie, próbuję złowić szczupaki w wodach, w których w zasadzie już nic nie ma. Oprócz H2O i innych tego typu zawiesin, drobnoustrojów, piaseczku i tak dalej, i tak dalej, różnych takich pływadełek, które do ryb nie są zupełnie podobne. Czy mi się uda dzisiaj złowić szczupaka? Nie wiem. Prawdę mówiąc, wcale mnie to nie obchodzi. Ważne, że sobie wypłynąłem, że sobie popływam, bo to taki kapitalny relaks jest. To jest coś pięknego, coś cudownego. A to, co ja tutaj mam przede mną, zobaczcie, co mnie otacza, to jest rewelacja. To jest coś, oj, coś cudownego. Coś cudownego. Jeszcze tam potem wypłynę w tę dużą misę, ale to najpierw tutaj przetrolinguję ten mój ulubiony rękaw, na którym bardzo często dostaję takie małe szczupaki, kruciaki. Dzisiaj na wodzie nikogo nie ma, nie wiem dlaczego. Znaczy wiem dlaczego, bo tu po prostu jest pusta woda, to tylko ja tu pływam jak głupi. Ale ja to lubię, bo lubię to jezioro. I czasami ono mi się odwdzięcza za tę moją cierpliwość. To by było, jeśli chodzi o ten pierwszy taki meldunek z nadwody wszystko. Za jakiś czas odezwę się gdzieś tam w drugim miejscu, powiem, co się wydarzyło, a jak złowię rybę, to też wam pokażę. Chociaż nie liczcie na to, bo ja też nie liczę. Guzik mnie to obchodzi, czy ja złowię, czy nie złowię. Muszę odbić trochę, bo tutaj gałęzie za bardzo blisko brzegu jest. No dobra, to czekajcie na kolejny meldunek. Te moje stingi z dnia 3 maja ukazywać się będą z małym opóźnieniem. Nie wiem, czy to puszczę 4 maja, czy dopiero na weekend. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ostatnimi dniami jestem niemalże cały czas czymś zajęty. Ja nie mam czasu dla siebie. To, co dzisiaj mi się tu udało wygospodarować ten czas, wyrwać na ryby, to jest naprawdę jeden wielki sukces. To nie jest tak hop siup. Teraz już jest troszkę inaczej.
Troszkę inaczej. Popatrzcie jeszcze na wędkę, jak ona tutaj sobie pracuje na trollingu. Może akurat uda się sfilmować branie, chociaż tak jak mówię, ja bym na to specjalnie nie liczył. Ale zobaczymy, zobaczymy. Cały dzień przede mną. Wszystko jest możliwe. Może jakiegoś małego kruciaczka tutaj wyholuję. To wam pokażę. To wam pokażę. A na razie sobie płynę, bo jestem trochę zmęczony. Dla mnie 60-latka prawie, przygotowanie, napompowanie tego pontonu, zwodowanie go, to jest jednak ciężka praca. Szczególnie, że to robię wszystko sam. To nie jest takie kurde łatwe. Nie jest to łatwe. No ale co zrobić? Hobby to hobby, nie? Szkoda, że nikt ze mną nie chce pływać. Ale nikomu się nie chce. Nie to nie. Nie chcecie, to nie macie. Pozdrówka dla wszystkich. Melduję się za jakiś czas.